Docierają informacje o złym stanie żołnierzy pozostawionych w szpitalu w miejskich koszarach. Cytat, który Państwo widzą, jest pierwszym opisem szpitala, jaki pojawia się w pamiętniku Wandy Nawojskiej. I zwraca ona uwagę na to, że w szpitalu wojskowym pozostawiono trzydziestu pięciu chorych i rannych, w koszarach zaś dziewięćdziesięciu, bez kom-, kompletnie bez jakiejkolwiek pomocy lekarskiej. I przede wszystkim to, co zwraca uwagę, to, to ten wstrząs, jaki wywołał na, na Wandzie obraz szpitala, raczej obraz chorych żołnierzy pozostawionych samym sobie. Największym problemem przede wszystkim była czerwonka, która panuje wśród chorych, czyli ostra choroba zakaźna jelit. Tej chorobie towarzyszy odwodnienie oraz gorączka i one powodowały znaczne osłabienie organizmu, a wielu żołnierzy przez nieodpowiednie odżywianie się w tym czasie, ponieważ miejscowa ludność, chcąc pomóc żołnierzom, e, starała się ich dokarmiać, ale robiła to w sposób, e, do-, dostarczając bardzo tłuste potrawy, co powodowało, że żołnierze, jeżeli, e, zdecydowali się, e, skorzystać z tej pomocy, e, umierali w ciężkich męczarniach. W pierwszej kolejności należało zorganizować stałą opiekę w szpitalu dla chorych, a także prowizoryczną kuchnię, tak aby mieć pełną kontrolę nad tym, co ci chorzy spożywają, a także, a także pilnować ich bezpieczeństwa. I tu z pomocą przychodzi miejscowa ludność oraz magistrat miasta. dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset czternastego roku autorka zanotowała: w szpitalu już jest jaki taki porządek. Z magistratu przysłali nam ludzi do wyczyszczenia sal i korytarzy, dali trochę prowiantu, bo przedtem każdy posiłek był wyżebrany. Swoją drogą i teraz jeszcze żebrać trzeba, ale to już nie to, co na początku. Ludzie dużo pomagają. W pierwszych dniach było ciężko, trzeba się było przekradać zaułkami z odrobiną posiłku dla chorych, by kozacy nie odebrali. Wyżebraną bieliznę nosiłyśmy jak skarb, żeby nam nie odebrali. piątego października pojawia się w szpitalu wykwalifikowany lekarz, który zajmuje się chorymi i przygotowuje potrzebne lekarstwa, jednakże już następnego dnia odjeżdża z przemieszczającym się wojskiem i poza sporadycznymi wizytami przejezdnych lekarzy cała opieka tak naprawdę opiera się na niewielkim doświadczeniu ochotników sanitariuszy, w tym tylko pani Wanda odbyła w tysiąc dziewięćset dwunastym roku taki obowiązkowy kurs pielęgniarski. Wszyscy inni nie posiadają medycznego przygotowania. Początkiem października czternastego roku rusza austriacka ofensywa w kierunku oblężonej twierdzy Przemyśl. W trzy armie odrzucają, czwarta, trzecia i druga odrzuciły armie rosyjskie za rzekę San i w ciągu pięciu dni po trzech poważniejszych starciach pod Rzeszowem, Łańcutem i Krosnem osiągają linię San i odblokowują Przemyśl, a Łańcut ponownie staje się miastem austriackim. W momencie pojawienia się żołnierzy austriackich w Łańcucie, szpital ma, szpital staje się przepełniony i w dalszym ciągu ma problemy ze stałą opieką lekarską. Brakuje w szpitalu również medykamentów i żywności, a kolejnym problemem jest i tak uszczuplenie szczu-, i tak, em, Zabieranie szczupłych zapasów szpitala, szpitalnych przez pojawiających się od czasu do czasu lekarzy. Ze względu na brak opatrunków, te zużyte kilkakrotnie trzeba było odkażać w gorącej wodzie, tak aby móc zapewnić jak największej liczbie żołnierzy i tak pomoc taką naprawdę pierwszego kontaktu. Już czwartego listopada Austriacy podejmują decyzję o ewakuacji szpitala. Pociągami przewożą, przewożeni zostają chorzy, oczywiście ci, którzy się do tego nadają. Wszyscy inni uznani jako ci śmiertelnie chorzy zostają w szpitalu. Zostaje również personel z Łańcuta. Wszyscy wykwalifikowani lekarze udają się za, za frontem. Ten szpital będzie później ulokowany w Bochni. Natomiast w Łańcucie pozostaje ten personel złożony z ochotników. I druga okupacja rosyjska rozpoczyna się szóstego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku. Wtedy władzę polityczną i administracyjną na obszarze miasta i całego powiatu przejmuje naczelnik Płaton Zabugin, który podlega bezpośrednio generał-gubernatorowi Galicji. Okupacja trwa do dwunastego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku, kiedy po przełamaniu frontu pod Gorlicami miasto zostaje odbite przez oddziały niemieckie. W dwunastego listopada pani Wanda w swoim pamiętniku zanotowała: Rosjanie rozgospodarowują się u nas na dobre. Dzisiaj obejmuje szpital austriacki pod swój zarząd. Przyjechali doktorzy, felczerzy i jedna siostra. Nasi zdają im wszystko. Kuchnię, magazyn, aptekę chorych. My z Władką zostajemy nadal jako ochotniczki przy naszych chorych. Służymy również za tłumaczki. Cały dzień jesteśmy zajęte. Ja mam pod swoją opieką zakaźnych. Władka została na parterze przy rannych. To jest szpital polowy numer trzysta pięćdziesiąt siedem. Ulokowanie na parterze budynku szpitala polowego zmienia organizację i system pracy w szpitalu, ponieważ na stałe przebywa w nim felczer, a lekarz pojawia się dwa razy dziennie. I jak zauważyła sama pani Wanda, ta późniejsza praca w szpitalu nie przypominała już tej okropnej charówki, jak, jak to nazwała, z pierwszych tygodni wojny, ponieważ wszystko było uregulowane, aprowizacja była dobra. Zwraca również uwagę na dostawy produktów z Rosji, aż personel szpitalny z lekarzem e, określa jako ugrzeczniony i ceniący ich bezinteresowną współpracę. Na piętrze szpitala znajdowali się żołnierze formacji austro-węgierskich, natomiast na parterze rosyjskich. I pomimo wrogiej przynależności armijnej o chorych dba się tak samo. Jak zwraca uwagę Wanda, na ogół personel to nieźli ludzie, nie robią różnicy między naszymi chorymi a Rosjanami. Karmią ich dobrze i w ogóle się do nich odnoszą. Jest tu także siostra Rosjanka, dobra dusza. Dzisiaj dała mi dla chorych austriackich wino i papierosy, czego oni już dawno nie widzieli, a co przyjmowali ode mnie z prawdziwym zadowoleniem.
W szpitalu przebywali żołnierze wielu narodowości, bo poza Polakami byli również Czesi, Niemcy, Rosjanie, Węgrzy, Serbowie, ale także i Żydzi. dwudziestego dziewiątego listopada szpital polowy zostaje przeniesiony bliżej linii frontu. W tym czasie wojska rosyjskie zatrzymały się w Beskidzie Wyspowym, wzdłuż drogi Limanowa-Nowy Sącz. Na jego miejsce w budynku podominikańskim instaluje się szpital zapasowy numer sto jedenaście, a co za tym idzie, instaluje się nowy personel. Jak zwraca uwagę pani Wanda, kiedy pojawia się nowy personel, zmieniają się zupełnie relacje w tym szpitalu. Ten personel nie chce już współpracować z miejscową ludnością, a nasza główna bohaterka najchętniej wycofałaby się ze szpitala i przestała już pomagać. Nowy personel na nowo organizuje życie szpitala i jedna z najważniejszych rzeczy, szpital zostaje przeniesiony. W lewym dolnym rogu widzą Państwo budynek sądu, w którym ulokowano urlop.
No jak widać, konferencja nadal trwa. Idziemy teraz na inny wykład, na inną salę. Zobaczymy, co tam będzie. Także pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Dziękuję bardzo.